Ja w ogóle nie lubię chodzić do kina, a szczególnie nie chodzę na filmy polskie w ogóle. Nudzi mnie to po prostu. Zagraniczny to owszem, pójdę sobie.
Dzisiaj gadamy o rejsie. Mamy pięćdziesiątą rocznicę w tym roku, więc chyba czas na to, żeby, żeby film przypomnieć, a jest ku temu również okazja. Przed nami majówka i chcemy Państwa zachęcić do tego, żeby właśnie podczas majówki do, do naszego kultowego lub już niekultowego, a o tym będziemy właśnie dyskutować, do tego filmu wrócić. Rozmawiamy w trójkę, Magda Kidoń-Staszek.
Andrzej Tuziak, Filmoteka Śląska.
I Jakub Pudełko, Kino Kosmos. Film jest tak naprawdę dziwny, groteskowy, satyryczny i taki mamy trochę też czasy obecnie. A dlaczego mówimy o rejsie? No, przypada na ten rok pięćdziesiąta rocznica premiery filmu, ale tak naprawdę zastanawiałem się, o czym będziemy mówić, skoro fabułę można streścić w jednym zdaniu. Płynie sobie grupa pasażerów z jednym dowodzącym kaowcem, przygotowują coś dla kapitana i praktycznie nic się nie dzieje. Dialogi niedobre są, w ogóle brak akcji, cytując inżyniera Mamonia. Tam tylko statek płynie i tak naprawdę może powiedzmy, nie wiem, może ktoś z widzów naszych nie widział, słuchaczy nie słyszał. O czym jest ten film?
No i powiedziałeś, o czym to jest. Płyną ludzie na statku, no i tyle. I to jest cała fabuła. Dopiero jak zaczniemy ją analizować, to bardzo szybko się przekonamy, że tu za dużo do analizy nie ma. Natomiast i wtedy, i dzisiaj film ten odczytywany może być różnie, a głównie odczytywany jest przez pryzmat czasu, w którym został zrobiony i że miał pokazać w pewien sposób Polskę w mikroskopijnym przekroju, że kaowiec to działacz partyjny, że sędzia, który tam występuje, jest przedstawicielem partii i takie podkładanie różnych osób reprezentujących różnych przedstawicieli ówczesnych grup społecznych jest jakimś rozwiązaniem. No i w ten sposób przeanalizujemy coś, co kiedyś nazywało się realnym socjalizmem. Natomiast mnie natychmiast nasuwa się pytanie, czy ten film niesie także w sobie coś więcej, co pozwoli go w jakiś sposób odnieść do dzisiejszej sytuacji. Kiedy go wczoraj obejrzałem jeszcze raz, to jakoś dziwnie miałem przekonanie, że jest sporo elementów, które nawiązują do dzisiejszej sytuacji, oczywiście zupełnie nieświadomie. Co wy o tym myślicie?
Ja próbowałam przeanalizować troszkę to, jaki jest odbiór młodego pokolenia, no bo wiadomo, że my jesteśmy rocznikami trochę starszymi, więc też troszkę inaczej ten film odbieramy, odczuwamy i smakujemy. Natomiast młodzi ludzie bez kontekstu na pewno mają problem z odbiorem tego filmu, dlatego że gdzieś tam mami im się kilka sloganów, kilka tekstów, kilka cytatów. Oczywiście ten język nowomowy, który tam funkcjonuje doskonale zresztą, bo po to on tam został też włożony, żeby z niego czerpać garściami te wszystkie cytaty, które stały się kultowe. One nadal jakby w naszej rzeczywistości są i funkcjonują, natomiast niekoniecznie młodzi ludzie odczytują cały film jako kultowy. Ja mówię, problemem jest tutaj faktycznie kontekst, czyli, czyli to, co ty, Andrzeju, powiedziałeś, żeby go dobrze umieścić w momencie dziejów, czyli w odpowiednim roku, w którym on powstał, w odpowiedniej rzeczywistości, w której się dział. Jakby myślę, że tu jest całe clue tego, czy film nadal jest kultowy i można się tutaj właśnie zastanawiać, czy, czy, czy ta kultowość jego nadal istnieje, czy, czy tego kultu filmu już, już w nim nie ma. Ja myślę, że jednak on jest i, i ty też potwierdziłeś jakby to.
No właśnie, mamy kontekst. Rok sześćdziesiąty dziewiąty, zaczęto realizować zdjęcia w sierpniu, miesiąc po tragicznej śmierci Bogumiła Kobieli, który pierwotnie miał zagrać tego kaowca, którego zagrał jednak Stanisław Tym. W sierpniu sześćdziesiątego dziewiątego, bo, bo ten kontekst jest w ogóle ciekawy, to jest jakieś kontrkulturowe, jeszcze to był ostat-, ta dekada nowych fal, jeszcze jakaś pozostałość tych wybuchów rewolucyjnych sześćdziesiątego ósmego roku, obyczajowych. Polański, przecież tragedia, tragiczna śmierć Sharon Tate w sierpniu też sześćdziesiątego dziewiątego. W lipcu tego roku ma premierę Swobodny Jeździec. Dwa lata po tym, jak ma premierę Pali się moja panno Milosza Formana, gdzie na pewno ten film gdzieś formalnie jest zbliżony. Potem, no przecież Armstrong zdobywa Księżyc w, li- w lipcu, bardzo ciekawe czasy. W sierpniu tego roku Jimi Hendrix występuje na Woodstocku, a piątego października, też sobie to wypisałem, bo to jest ciekawe, odbywa się w B B C pierwszy odcinek serialu Monty Python, a więc te czasy są bardzo ciekawe, kontrkulturowe, jakieś takie przekraczające kolejne granice humoru, satyry, absurdu. No i teraz właśnie pytanie, czy tą kultowość budujemy na tym absurdzie? Bo ja właśnie wbrew temu, co mówicie, ja jakoś nie widzę, że to obecne, to tak zwane młode pokolenia, czy młodzi widzowie jakoś specjalnie kultowością darzą ten tytuł.
Ja myślę, że młodzi widzowie właśnie mają z tym problem, bez tego kontekstu, dlatego że nie wszyscy ten kontekst jakby znają, no i oczywiście oglądając film bez całego uzasadnienia niekoniecznie są w stanie to znaleźć. Natomiast myślę, że ten film nadal należy do takiego wora, do zbioru filmów kultowych jednak.
Jeśli zacytujemy definicję kultowy, która mówi, że to cieszący się popularnością w określonej grupie społecznej, no to już sami sobie odpowiadamy, że film kultowy, a szczególnie ten, odnosi się do kultowości w określonej grupie społecznej, grupie odbiorców. On jest pewnego rodzaju, ten termin, zawężeniem Przeciwstawny jest do popularnego kina, więc trzeba być w jakiś sposób przygotowanym do odbioru filmu kultowego. Trzeba znać kontekst, trzeba być przygotowanym na pewne aluzje, które w tym filmie się pojawiają, a więc wymaga on pewnego większego zaangażowania od odbiorcy niż normalne, popularne kino. Wytwarza on pewną interakcję, gra z widzem. To jest gra z widzem, w której musi on uczestniczyć, żeby to wszystko właściwie zostało odebrane. Ja ten film obejrzałem w osiemdziesiątym ósmym roku ubiegłego wieku, a więc to już wiele lat po jego wyprodukowaniu i do mnie on oczywiście trafiał. Ja rozumiałem te konteksty, wszystko to łapałem i dla mnie to było coś, co żyło w tym momencie, mimo że od jego produkcji minęło prawie dwadzieścia lat. Powracając do oglądania Rejsu, nie chcę przeżywać jakiejś kultowości, raczej wracam do swoich odczuć sprzed lat. Jest to taka podróż nostalgiczno-resentymentalna, która dla mnie stanowi kolejne obejrzenie tego filmu. Mnie oczywiście zastanawia sytuacja dnia dzisiejszego. Czy ten film dzisiaj także może pełnić taką rolę, jak było kiedyś, czyli komentowania tej rzeczywistości dookoła nas? No i o dziwo mnie się wydaje, że tak, że w dzisiejszych czasach, tak jak i wtedy, mamy kaowców, może oni są trochę inni, inaczej się zachowują, nie są tak chamscy <laughs> jak kaowiec z filmu Rejs, ale także są. Posługują się praktycznie tymi samymi metodami. Możemy zaobserwować sprawozdania z zebrań przypominających bardzo żywo to, które widzimy na statku. Tak więc dla mnie ten film te elementy posiada. Mam jakieś dziwne <laughs> przeczucie, że może się okazać po jakichś dwóch, trzech latach, że Rejs jakoś dziwnie korespondował i opisywał aktualną naszą dzisiejszą sytuację.
Ale to jak myślicie, bo od piętnastu lat około trwa dyskusja nad kontynuacją, nad Rejsem dwa. I ten Marek Piwowski, który debiutował swoim Rejsem, no on strasznie się podkręca, jak opowiada o tej kontynuacji. No ale już mieliśmy przecież próbę kontynuacji Alternatyw cztery, mieliśmy Rysia, który miał być kontynuacją Misia. No nie był to jakiś efekt olśniewający. Ja bym raczej myślał, nie wiem, o wersji reżyserskiej, bo pamiętamy, że pierwotna wersja Rejsu miała chyba ponad bodaj trzy godziny. Z tego pod wpływem różnych sugestii obcinał, obcinał kolejne sceny, ponieważ ta się może nie spodobać cenzurze wówczas oczywiście obowiązującej. No więc powycinał z tego ponad godzinną wersję oficjalną. Gdzieś te dwie godziny się zatraciły, te fragmenty taśm poznikały.
No ja bym bardzo, bardzo chętnie bym obejrzał, gdyby ktoś znalazł jakieś wycinki tych scen, które nie znalazły się w ostatecznej wersji, bo przecież oni tam na tym statku spędzili dwa miesiące, do października kręcono. Więc no w ogóle ta atmosfera, która tam panowała, bardzo luźna, momentami wręcz mocno alkoholowa, właśnie taka kontrkulturowa. Nie wiem, ja bym widział wersję rozszerzoną, ale absolutnie nie, nie jakąś kontynuację, bo to już jakby to, co mówisz właśnie, Andrzej, fragmenty, tak, które wciąż żyją, natomiast to jest już satyra tak, nie wiem, oczywista, że to nie byłoby to samo, tak?
Mnie też zastanawiała sytuacja, że nie powstała wersja autorska wykorzystująca stare materiały. No chyba, że były tak kiepskiej jakości, że nic z tego reżyser nie był w stanie wykroić do takiej swojej wersji autorskiej, nowej. Natomiast tam powstało trzydzieści cztery tysiące metrów filmu, z którego wykorzystano tylko tysiąc osiemset. Jeszcze gdzieś na pewno leży trzydzieści dwa tysiące metrów rejsu nieoglądanego.
Pamiętajcie, że oni byli dwa miesiące na jednej łodzi z dużą ilością alkoholu, że tak powiem w zestawie Himilsbach, Maklakiewicz i tym, także może niektóre z tych ponagrywanych materiałów po prostu nie nadają się do społecznego oglądu.
Prawdopodobnie.
I tego się trzymajmy. Myślę, że kontynuacja w postaci Rejsu dwa byłaby na pewno fiaskiem, szczególnie teraz. Można by nakręcić coś o naszej rzeczywistości. Tak jak Andrzej powiedziałeś na początku, widzisz pewne analogie. Oczywiście te analogie chyba będą zawsze, bo nie jesteśmy w stanie od pewnych konwencji uciec, od pewnych ról społecznych i doskonale właśnie Rejs to pokazuje, że, że tak naprawdę zawsze jesteśmy uwikłani, nawet jak jakby gdzieś tam dążymy do wolności. Kuba, ty wspomniałeś o tym, że to były bardzo przewrotne czasy, gdzie dużo się działo. Easy Rider, wolność, Woodstock, takie pragnienie wolności, zresztą sam Rejs i, i to, że oni znajdują się na statku, czyli że płyną, to też kojarzy się z wolnością. Natomiast oni zamknięci na tym statku w takiej mikroskali, mikrospołeczności tak naprawdę nakładają na siebie kolejne konwencje, czyli z tego, co mają w ręku, a więc tej przysłowiowej już teraz wolności, tak naprawdę tkają sobie pewne stereotypy, konwencje, role, tworzą kolejne komisje, więc struktury i, i tak naprawdę okazuje się, że to, że sposób, w jaki to porządkują, wpływa tylko i wyłącznie na całą ich sytuację odwrotnie. Dlatego, że wszystko tak naprawdę staje się nagle chaosem. No bo ciężko tutaj mówić o, o tym, że ten porządek, który oni wprowadzają, e, faktycznie wprowadza jakiś ład e, w ich istnienie, tam w funkcjonowanie razem na, na łodzi.
Zresztą mówiąc o tej kontynuacji, no teraz mamy dowolność, swobodę rejestracji, każdy telefon, smartfon.
A sięgając do tego sześćdziesiątego dziewiątego roku, oni mieli, Piwowski miał do wykorzystania tylko jedną kamerę, nawet nie mógł przebitek zrobić, te ujęcia są <laughs> jakie są. Do dodatku zastosowano bardzo świetną metodę, po prostu wziął naturszczyków, a aktorów zawodowych tylko po to, teoretycznie, aby pro- prowokować tych nie, niezawodowych aktorów do spontanicznych zachowań przed kamerą. Ale ci zawodowi aktorzy nie czuli się zbyt komfortowo, bo nie wiedzieli, czego za bardzo Piwowski od nich oczekuje, a ci naturszczycy też nie za bardzo, więc tam praktycznie z tych anegdot, które można wyczytać, oni mieli kręcić niemal nieustannie, a jak coś powstanie, to coś powstanie, to to się wtedy sklei. No i teraz pytanie, Andrzej, do ciebie, bo tam pod tym scenariuszem podpisał się i Piwowski, i Głowacki. Czy ten film w ogóle miał scenariusz?
Z zachowanych materiałów oczywiście wiemy, że miał scenariusz, no i musiał mieć scenariusz, bo w ówczesnych czasach podstawą skierowania filmu do produkcji był zatwierdzony scenariusz, określony budżet, także bez scenariusza ani rusz. Z różnych dokumentów można mniej więcej wyciągnąć wniosek, że siedemdziesiąt procent tego tekstu, który został napisany, zostało przeniesione na ekran, natomiast cała pozostała reszta to improwizacja na planie, w oparciu pewnie o te wątki scenariuszowe, a także i o sceny, które zostały w stu procentach na tym planie wymyślone. No i to wszystko widać w tym filmie, że nie jest on budowany na podstawie scenariusza z klasyczną strukturą, jaka wtedy obowiązywała. I także widać to przez to, że mamy pewne sceny, jak na przykład scenę spotkania narady, przedstawienia kaowca, od tego ona się zaczyna. Ta scena trwa dwanaście minut. To jest dwadzieścia procent czasu tego całego filmu. Ogromna scena. Później zaczyna się, można powiedzieć, właściwa sekwencja filmu, czyli przygotowania do urodzin w tajemnicy przed kapitanem przygotowywane oczywiście, aby zrobić mu niespodziankę. I to jest sekwencja, która toczy się do końca filmu. Następnie mamy jeszcze drugą sekwencję, która rozpoczyna od, się od sceny, w której poeta informuje kaowca, że w damskiej toalecie jest napis Głupi kaowiec. Ta sekwencja nie została do końca rozwiązana, wprawdzie jest tam parę scen, ale nie, nie wybrzmiewa ona właściwie. Natomiast sekwencja przyjęcia dla kapitana stanowi clue tego filmu i na koniec zostaje oczywiście zaprezentowana i jakby go kończy.
Mamy oczywiście dużą ilość pewnych wątków pozaczynanych i niezakończonych w tym filmie, pewne skecze, które są tak luzem powsadzane. Natomiast mnie na końcu brakuje jakiejś mocnej sceny, która by ten film w jakiś sposób podsumowała i zakończyła. Zastosowano tu pewne rozwiązanie, które można skrótowo nazwać, że to jest otwarte zamknięcie, czyli film się kończy, natomiast sekwencje mogą dziać się dalej gdzieś poza naszą obserwacją i po tym, jak film sobie gdzieś tam i statek właściwie gdzieś sobie tam dalej odpłynie i zniknie.
Ja już dwadzieścia kilka razy obejrzałem ten film i dalej oglądałem, tym utwierdzam się, no on jest bardzo źle, źle zrobiony formalnie. Oczywiście z, z jakąś tam premedytacją, ale słuchajcie, bo to fajnie jest czytać teraz, bo w październiku jest pięćdziesiąta rocznica premiery, ale w maju jest pięćdziesiąta rocznica spotkania kolaudacyjnego komisji, która zatwierdzała ten scenariusz. Jak się czy, czyta protokół czy notatkę, to na przykład jest taka notatka podsumowująca, stwierdzająca akceptację jednak do realizacji ten film, którego, przypomnijmy, zaliczono do czwartej kategorii artystycznie, czyli jako filmu no złe, złego artystycznie. Cytuję: stwierdzono, że film jest zlepkiem niezorganizowanych dramaturgicznie skeczy różnej długości i wartości, forma, narracja, montaż zdjęcia, dźwięk, tendencyjne korzystanie z brzydoty i ułomności fizycznej odtwórców prawie wszystkich postaci, jak również treść, aluzje polityczne, uszczypliwości satyryczne, wymowa niektórych scen i tak dalej, w zasadzie dyskwalifikują film. No ale film przetrwał i tutaj, jak już Magda wspomniała, o, o, no przecież to był początek pięknego duetu aktorskiego Maklakiewicza i Jana Himilsbacha, czyli Sidorowski i Mamoń. Świetny duet, bardzo specyficzny, ale z drugiej strony teraz, dzisiaj można by się przyczepić, a gdzie są kobiety w tym filmie?
Tak, ja pozwolę sobie jako właśnie damska część naszej rozmowy zwrócić na to uwagę, bo tych kobiet właściwie tutaj nie ma. One są tylko i wyłącznie tłem, żonami, które mają tutaj kilka sekund tak naprawdę na ekranie i właściwie nie pełnią, ża- nie pełnią żadnej ważnej, a właściwie żadnej po prostu roli. No i pytanie do was, panowie, dlaczego, jak myślicie tak naprawdę, dlaczego tych kobiet tutaj nie ma i dlaczego główne postaci to jednak są faceci?
Też się nad tym zastanawiałem, no i nie wiem dlaczego. Mogę jedynie przypuszczać, że no, próbowano stworzyć coś, co miało być rodzajem satyry politycznej i jako że na scenie wtedy mężczyźni dominowali, na scenie politycznej, to i mężczyźni dominowali w realizacji te, tego wydarzenia. Natomiast ubolewam, że oczywiście kobiety tak mało występują, co dziwne, bo wszyscy trzej twórcy, Tym Piwowski, i Głowacki byli w sile wieku między trzydziestym drugim a trzydziestym czwartym życia, rokiem życia, kiedy te kobiety siłą rzeczy stanowią centrum, wokół którego kręci się męskie życie. No i nie wiem, dlaczego nie pojawiały się w większym zakresie. Może sceny, które wtedy były kręcone i realizowane w tej oczywistej nam sytuacji, nie pozwoliły kobietom się wykazać, może źle wypadły, złe materiały to były i dlatego zostały po prostu wyrzucone.
Być może po prostu kobiety w roli społecznej nie odgrywały po prostu wtedy znaczących ról, bo jednak były to matki rzadziej pracujące niż w obecnych czasach, więc one też gdzieś tam zostały zepchnięte na drugi tor. Natomiast dodam tylko taką ciekawostkę, że w Rejsie tak naprawdę drugim reżyserem, czy reżyserką właściwie oraz montażystką są właśnie kobiety. Więc nomen omen pojawiają się one także od strony technicznej, czyli w budowaniu samego filmu, więc jakieś role im tu przysługują. No, jednakże Piwowski widocznie uznał, że, że nie są one tutaj ważne dla jakby celu filmu, czyli do, do jakby przeprowadzenia samej fabuły. Niestety.
No zostały wycięte, to ja myślę, jest ofiara tej takiej, nie wiem, ja myślę, że, że panowała nerwowość w osobie wtedy Marka Piwowskiego, kiedy mu jedna, druga, dziesiąta osoba sugerowały, słuchaj, to wytnij, to wytnij, to może lepiej wytnij, tego nie dawaj. Ta Jolanta Lothe, która ówczesna amantka, seks bomba polskiego kina, przecież tam były sceny ponoć z odkrytym biustem też, które zostały wycięte, ona ponoć, tam jest tylko jedna scena, która została z jej udziałem, jak inżynier patrzy przez lupę tam na niby brzeg, a potem się okazuje, że jakaś piękna kobieta wychodzi z kajuty. To jest jedyne ujęcie Jolanty Lothe, która tam spędziła sporo czasu, potem miała ponoć pretensje, że jej było tak mało. No jakaś tam autocenzura, no, no bo właśnie każdy mówi, o cenzura tak pocięła ten film. Sam urząd zasugerował wycięcie tylko trzech scen, to był salonowiec, to była sekwencja sto lat, aby ją skrócić i aby usunąć zbliżenie masek karnawałowych w tej przedostatniej scenie. Natomiast no, te zachowania takie autocenzuralne, nazwijmy je, nie wiem, przed, przed końcową wersją filmu. No tak, no i plus to, co mówiłaś, Magda, o, o tej wówczas roli, roli, roli kobiet, no bo tam na statku kobiet nie brakowało, no ale mówię, to była raczej już element takiej atmosfery to, towarzyskiej imprezy, która tam panowała, no bo przecież pokora, pokory też praktycznie tam nie widać.
Tak.
Dobrowolski, który też nagle znika. Strasznie źle zmontowany <laughs> został ten film.
No tak naprawdę to, tak jak powiedzieliśmy na początku, to jest tak, taki zbiór skeczy kabaretowych, które trzeba było jakoś spiąć w kupę, żeby stworzyły całość, więc tak naprawdę kwestia montażu to też nie było łatwe zadanie w tym wypadku, więc tutaj Ukłon w stronę montażystki, która sobie z tym poradziła. Ja mam jeszcze jedną taką bardzo odważną teorię na temat tego braku kobiet w filmie. Być może one po prostu zbyt mało imprezowały, bo jak się okazuje, większość scen, przynajmniej tych takich, które zostały bardzo zapamiętane przez tą e, widownię, która uznaje film za kultowy, są to sceny, gdzie, że tak powiem, e, mocno skropione. Wymowna scena o kondycji polskiego kina, która już e, również przeszła do historii. Anegdoty mówią, że, że Himilsbach tak naprawdę dał Maklakiewiczowi dojść do słowa dopiero wtedy, kiedy poczuł się ciężko, czyli jego stan nagle wskazywał na jakieś e, chyba stany kacowe i dopiero wtedy jakby ten dialog mógł się jakoś tam rozwinąć. Być może te kobiety też tutaj mniej imprezowały, więc mniej były widoczne na ekranie. Taka odważna teoria.
Ale żeby tak nie było źle, to mam tu ładny cytat z Krzysztofa Mętraka, który stwierdził w jednej z licznych recenzji po premierze filmu: Rejs jest filmem o zbiorowości owładniętej niemożliwością przedsięwzięcia czegokolwiek, ujęcia rzeczywistości w jakikolwiek rygor. No przecież pamiętajmy też, że w dziewięćdziesiątym dziewiątym tygodniku Polityka w ankiecie pod koniec wieku uznano ten film za najciekawszy film polski dwudziestego wieku, a w dziewięćdziesiątym ósmym na festiwalu w Kazimierzu Dolnym uznano ten film za kultowy film wszechczasów, gdzie nic się nie dzieje.
<laughs>
Tyle tutaj na ten temat rozmawiamy i analizujemy i do tej pory nie wymyśliliśmy, dlaczego się tak stało. No to jest oczywiście magia kina.
Tak, myślę, że możemy tak e, powiedzieć. Myślę, że fenomenem tego jest jednak to, że nie budując żadnej fabuły, bo tak się stało, jesteśmy w stanie z tego filmu wyłowić, jakie pozory stwarzamy czasami do tkania swoich ról społecznych, jakiego języka używamy, bo ten język przecież tu ma ogromne znaczenie, jak bardzo niezrozumiałego języka często używamy do opiniowania, do rozmawiania, gdzie ten język tak naprawdę nie wnosi nic do stanu rzeczy. I jest to no, bardzo wymownie tutaj pokazane, więc przekładając to na kondycję społeczeństwa polskiego, mówiąc tak już dużymi słowami, no to reżyser i, i cała plejada aktorska wskazuje palcem na to, że jesteśmy w bardzo kiepskiej formie jako społeczeństwo. Nie wiemy, o czym gadamy, tak po prostu.
Ale żeby było optymistycznie na koniec, to jesteśmy na takim statku w trudnych czasach, ale myślę, że mam nadzieję, że dobijemy szczęśliwie do brzegu i że spotkamy się wszyscy ponownie w naszych kinach.
Bardzo pięknie, Kuba.
Może nawet na Rejsie, byle nie na Rejsie dwa.
Dziękujemy bardzo za wysłuchanie naszego podcastu. Mam nadzieję, że zachęciliśmy do ponownego odtworzenia tego filmu, dostępnego chyba wszędzie w sieci, darmowo na pewno na YouTubie, na kanale zespołu filmowego Tor. Mówiliśmy o, o rejsie. Jakub Pudełko.
Andrzej Tuziak.
Magda Kidoń-Staszek, Kino Janosik. Pozdrawiamy serdecznie.